Cześć moi drodzy, jestem właśnie po spacerze z pieskami i wiecie co? Wydaje mi się, że one takie robią się rozsądniejsze i tak dzisiaj poszliśmy normalną trasą, taką pełną, w koło, kółko w koło osiedla, a potem po moich uliczkach tutaj, oczywiście wszystkie po kolei, ale pod koniec mm, w stronę domu poszły jak strzała. Hmm. To dobrze, bo ja się młodszy nie robię. Wiecie co? Moja żona pamiętała, że mamy iść w góry jutro. Już się na to cieszę. Zaraz wezmę sobie prysznic i a, się odświeżę. Nawet się ogolę. Kurde, co? A jak będzie przyjemnie zmyć ten kurz. Wiecie, ja tam się starałem umyć to jakoś, ale to się nie da. Trzeba po prostu spłukać w bieżącej wodzie. <laughs> A jak wróciłem do domu, to żona mi zaproponowała taką, wiecie, bratwurst. Czy ja na takie okazje, kiedy nie ma nic ciepłego, to super. Będzie z grilla. Hmm. Moja żona potrafi robić. A jeszcze musztardka do tego. Hmm. I chlebek. Taką bułeczkę sobie do piekarnika włożę. Będzie jak świeżo upieczona. Hmm. Może pogadamy przy obiedzie. Na razie to muszę przyznać wam, że jestem głodny. Jadłem tam różne rzeczy w pracy. Ale jakoś nie mam apetytu. Albo jestem francuski piesek. Bo nie, francuski piesek to ja nie jestem, nie, bo jak trzeba, głodny człowiek to zje wszystko. Ale ja lubię dobre rzeczy. A taka paróweczka, nie paróweczka, tylko taka bratwurst, to dla mnie wygląda taką obiecująco. A, ja lubię. Co ja zrobię? Ja mam prosty smak. Proste smaki. Moi drodzy, trzeba się czasem rozerwać. Ja spacery z psami to uwielbiam wprost, uwielbiam. A jeszcze lepiej, jak jest widno, bo wtedy jeszcze widzę kwiaty i kolory i góry i wszystko. I wszystko mi się miesza i jest przepięknie. I tak jest przepięknie, bo ja uwagę poświęcam zwierzakom. Patrzę się, jak reagują, co one robią i to, dla mnie to jest ekscytujące. A teraz piję brandy z mojego ulubionego kubeczka. Nie widzicie tego lepszej strony.